Diametralnie jest miłosną. A jeśli zaczynamy narzekać na Boga i Bożą naukę, to jest to niezwykle niebezpieczne. Odcinamy się od fundamentów naszego życia. Sprzeciw wobec Pana Boga ma długą historię. Na kartach Pisma Świętego naród wybrany został wyprowadzony przez Boga za sprawą Mojżesza z domu niewoli. Wyruszył w drogę do ziemi obiecanej, a tak naprawdę był w drodze do prawdziwej wolności, do szczęścia. W chwilach zagrożenia Bóg ich bronił. Tylko potrzebna była ich wiara i odwaga. Kiedy kąsały ich węże nienawiści, kto z wiarą spojrzał na miedzianego węża, którego trzymał Mojżesz, był ocalony. Kiedy na pustyni brakowało im pożywienia, Bóg dawał im mannę i wyprowadzał wodę ze skały. A oni pomimo tego szemrali i zbuntowali się przeciw Mojżeszowi i Aaronowi, którzy ich prowadzili, dbali o nich i wiernie wypełniali wolę Pana Boga.
Ty nam dodajesz pomocy ręki, z życia usuwasz grzechy udręki.
Banany tak, ale
Ja wiem.